Witam wszystkich, nagrywamy kolejny odcinek serii Tomb Raider. Dawno ta seria nie gościła na moim kanale, także mogę być trochę zardzewiały. I także po prostu zobaczymy, co nas dzisiaj spotka. Mam nadzieję, że tym razem Lara dużo razy nie umrze. Podczas celowania nad niskimi przeszkodami puść prawy przycisk myszki, by skorzystać z osłony i uniknąć ostrzału wroga. Aha. Strzelaj w nogi nieopancerzonych wrogów, by czasowo ich unieruchomić i wykonać atak kończący. Też trzeba umieć taki atak zrobić. To nie jest takie łatwe. Na pewno nie w tej grze. Naciśnij E, by szukać u zabitych wrogów amunicji i surowców. A to umiem robić. To tak. Tego już się nauczyłem nawet. Dobra. Gdzie my jesteśmy? Tu jest obóz. Maksymalny, tak? To idziemy tutaj. Zapewne tu mamy iść. Tak.
Przy wieży radiowej jest jeszcze zimniej. Pogoda na tej wyspie jest szalona. Na tej wyspie... Ej! Ty! Nie celuj we mnie!
O cholera. Spróbujemy go tak po cichaczu załatwić.
Muszę cię zameldować. Potrzebujesz czegoś? Nie trzeba.
Strzały sobie weźmiemy, bo strzały się przydadzą. Myślałem, że on jeszcze będzie żył, że dostał prosto w łeb. Lecimy tego, bo jest bliżej. No nie bujaj się tak jak hip-hopowiec. Na końcu nam zostanie tamten pan. Jest trochę daleko, ale może to się udać. No i się nam nawet udało bardzo ładnie. Teraz musimy zgarnąć tego u góry, co on tak świeci, cholera.
No nie widać go. To widać? Ciutko go tylko. Ciutko jest za mało, niestety. Musimy się czegoś przekradnąć. Nie, nie chcemy się zapalić, chcemy podnosić surowce. Dobra, musimy być bardzo czujni, bo cholera wie, gdzie on jest. A co, może weźmiemy gnata jednak. Gnat to jest gnat. Czy coś jest ciekawego? Nie ma nic ciekawego, dobra. Mam maksymalną ilość strzał. O cholera. Cicho, nie wyj tak. Ma coś ciekawego? Surowce. Dobrze, surowce się przydadzą. To ilu ich tam jest? Cholera, raz, dwa, trzech. No i to może być ciężko, zwłaszcza że dawno w tą serię nie grałem. Tu został nam jeden, tak? Teraz szybko tamtego, póki nas nie zauważył. Jacyś ślepi ci strażnicy. Też nie jestem jakiś super zabójca. Ale to nie cierpię takich gier skradankowych. No bo nie cierpię, ja lubię, jak tam coś się dzieje. Czyli oni we dwóch jak zginą, to zaalarmują wrogów, tak? To lepiej niech szybko nie alarmują. Na rażuczku. Tu kogoś widać? Nie widać. A co tam było? No to lecimy. Tu mamy coś, jakąś znajdźkę może? O. Dobrze, dobrze, bardzo dobrze. Myślałem, że nam Lara wypadnie stamtąd. Teraz się okazuje, że jak umiem ich zabijać po cichu, teraz to nie umiem skakać w ogóle.
Bunkier? Z czasów II wojny światowej. Prawdopodobnie japoński.
Dobra, no musimy tam iść.
A, zamarznąć można.
O, ale w bagno wskoczyła.
Braciom w środku potrzebny jest prąd. Nic ci nie jest?
Podążam teraz za ojcem Matiasem na dobre i złe. Jeśli mam utknąć na tej wyspie na zawsze, przynajmniej dostałem najlepszą pracę. Nazywa mnie swoim pierwszym Solari.
Czuby.
Matias może i jest szalony, ale przy tym inteligentny i niebezpieczny. Dużo wie na temat wyspy. Sądzę, że jeśli kiedykolwiek mamy się stąd wydostać, on jest naszą jedyną szansą. Matias dba o nasze morale. Kontrolujemy broń i żywność. Wszystko, co sztorm wyrzuci na brzeg, jest nasze. I to my decydujemy, co stanie się z nowymi rozbitkami. Każdy, kto się nam sprzeciwi, ginie. To my jesteśmy panami tego pieprzonego więzienia.
Czuby, no bo inaczej tego nie można nazwać.
Swoje.
Czuby.
Ilu wyszło z rozbitego statku?
Kilkadziesiąt osób, w tym parę kobiet. Ojciec Matias przyprowadził jedną osobiście.
Na rytuał?
Pewnie tak, okaże się wieczorem.
Szczurek? Szczurek? Słyszę szczurka.
Ostrożnie, ostrożnie, są pełne paliwa! Bez jaj.
Po co im ono?
Pewnie do napędzania generatora w wieży.
Jak my je do cholery wniesiemy po schodach?
Dobre pytanie.
Na razie je tu zostaw. Później. Słyszałem?
Pomocy!
Kto się tam jeszcze drze? Kuku, robaczku? No już chyba nie chce pomocy od nas. Czy coś ciekawego znajdziemy? To jakiś kibel stary, to pewnie tu nie sprzątał od lat. Ulepszenia broni dostępne. O, to się nam na pewno przyda, to jest bardzo ciekawe. Czyli zebraliśmy odpowiednią ilość surowców zapewne. Tylko pewnie pozbieramy jeszcze trochę, no bo te najgorsze takie te do nas nie interesują, ulepszenia. To można podpalić, tak? Jak się podpalało?
Teraz tam nagle jest ogień potrzebny. Skąd ja tu mam wytrzasnę ogień teraz? Chociaż może nie będzie tak źle. Sobie chodzić z pochodnią. Jeszcze jakieś wyzwanie zaczęliśmy. No nie, nie, nie. W to się nie będę bawił. Na razie tu muszę zobaczyć.
Należysz do mnie!
Jeszcze nie trafiłem. To jest niby fajna gra przygodowa, więc dlaczego się zlękłem tego czuba? Zobaczymy, co tu będzie. Gdzie my w ogóle włazimy? Co to? Jakieś kratki same spadają. A to mogę podnieść. Tak. Jak fajnie się za pleców rzuca. O, co to jest? O, tam ktoś się gapi na mnie.
Co u diabła?
Popatrzę, jak umierasz.
O, to jest gaz jakiś. Trzeba zwiewać. Ale skoro gaz, a to nam wybuchło. Kuku, chłopcy. O cholera. Nie bawić się zapałkami. Co za dyszy. Tu gościa przywaliło. Ależ mamy giwerę teraz. Super. Dobrze wyceluj.
Wykończ mnie. Proszę.
Wykończyć go, czy go nie wykończyć?
Po prostu mnie
Wykończyć, czy nie wykończyć? Żebym miał więcej czasu, to bym zrobił ankietę na fejsie. No ale nie mam, także...
Idź do diabła.
Po co się mam męczyć, chłopak, prawda? To byłoby niehumanitarne.
Raport polowy z ekspedycji. Mimo iż z powodu burz straciliśmy dwa statki z ładunkiem, ekspedycja zdołała dotrzeć na brzeg. Założyliśmy centrum łączności wysoko w górach i zaczęliśmy budować bazę na wybrzeżu. Pierwsze badania wykazują, że jest tu kilka potencjalnych miejsc pod wykopaliska. Wyspa jest o wiele większa niż początkowo zakładaliśmy i ma wielowiekową historię.
Kopać, kopać.
Znalezienie źródła sztormów będzie wymagało czasu i żmudnej pracy. Ale jeśli nasza misja się powiedzie, zapewnimy sobie zwycięstwo w tej wojnie.
Jasne. Zawsze w wojnie chodzi o zwycięstwo. No przecież o co innego. Ale ciemno. Nie, a to będzie zasadzka. No zobaczcie, jak to wygląda. Przecież to widać od razu.
Zabiję się!
No dalej, przeładowuj, Lara. Czy tam się amunicja skończyła? No nie, no ludzie. Przecież trafić nie mogę, no śmiechu warte. A ten nagle dostał w nogę i padł. Nie, no ludzie, to jakaś paranoja. Cud, że ja żyję. Cud, że ona żyje. Bo ja to tam niby się nic nie stało, ale przecież tutaj główna bohaterka jakby nam umarła. Przecież raz chyba już umarła. Właśnie nie pamiętam, ale tak mi się wydaje, że chyba raz tam coś złego się jej stało.
Ojciec Mathias nas wyzwoli. Od czego? Od tej wyspy?
No właśnie, no, od wyspy chcę ich wyzwolić. Tam był emblemat, widziałem go, ale no niestety nie mam ognia. Ale tu jest ogień.
Co to?
Idę po ciebie!
Przyszedłeś? Fajnie było? Dobra. Idziemy dalej, szukamy tutaj. O, to jest chyba to, o czym mówił Roth.
Alex, jesteś tam?
Jestem.
Terminal jest zniszczony.
Cholera. O ile nie spotkałaś po drodze jakiegoś fachowca, będziesz musiała się połączyć ręcznie przez terminal serwisowy.
Okej, to chyba nic trudnego.
W sumie tyle, że najpierw musisz go znaleźć. W takich starych wieżach montowali je wysoko. Bardzo wysoko. Zawsze. Bardzo wysoko.
Jest bardzo wysoko.
Kolejna wspinaczka. Świetnie.
No. Przeszukajmy pierw to wszystko, co tu jest. Strzał nie weźmiemy. Amunicja jakaś.
Zostałem sam. Wszyscy pozostali nie żyją. Tak jest lepiej. Obserwowałem z klifów, jak ich nędzną łódką miotają fale i wiatr. Chmury wyglądały jak dłoń zawieszona nad wodą, próbująca złapać ich nieszczęsną łódź. Nikt nie przeżył gniewu burz. Patrzyłem bardzo uważnie. Sztorm rozpętał się nagle i w jednym miejscu. I równie nagle zniknął. A najciekawsze jest to, że nie wydawał się przypadkowy. Wyczułem emocje, coś świadomego. Nie wiem, co się dzieje na tej wyspie. Jeszcze nie.
Jasne.
Jeśli jednak chcę stąd kiedyś uciec, muszę zrozumieć to zjawisko. Teraz zaczyna się moje prawdziwe zadanie.
Jaki czub. Dziewczyno, uciekaj z tej wyspy. Tędyk nie wyjdę, tędyk nie wyjdę, czyli mogę iść tylko tędy. Tak, nie dość, że się przebiła, to jeszcze teraz się poparzy.
Ja się choć plecy ją mu oparą chociaż. No dalej dziewczyno, ruchy, ruchy. Nie mamy całego dnia na twoje jakieś widzimisię z rurkami.
Lepiej, żeby ta wieża działała.
Na pewno będzie działała. Takie stare wieże montowane bardzo, bardzo wysoko, zawsze bardzo wysoko. No przecież muszą działać. Prawda? Ale rozpiście.
Śnieg? To nie jest normalne.
No i mamy obóz. Ulepszymy się akurat. Bardzo dobrze. Czym jaką umiejętność teraz będziemy mieć? Przetrwanie, ulepszenia, czy walka? No walka, walka. O, to się nam na pewno przyda. To się nam na pewno przyda. Teraz sobie weźmiemy tutaj. Skoro mamy dość surowców, sobie coś ulepszymy. Łuk nie. To też mamy to poulepszane, czyli łuk na razie mamy dobrze.
Dłuższy magazynek mamy. Czuły spust. Szybsze oddawanie strzałów. Dobrze, będziemy szybciej strzelać. W sumie tej broni na razie częściej używałem niż tej maszynowej. To się może przydać. I to nam 15 surowców, także to już jest za mało. Korzystając z tego, że jesteśmy w obozie, to dziękuję wszystkim za oglądanie tego odcinka. Życzę wszystkim miłego dnia i na razie, cześć.